Dzień dobry, witam z zespołu willowo-ogrodowego w Gorzowie Wielkopolskim. MuzeumLubuskie ma w swoich zbiorach wiele książek, ale ma też starodruki. A w zimowe wieczory chyba jednak najbardziej lubimy czytać. Pytanie, czy z tej Biblii pochodzącej prawdopodobnie z szesnastego siedemnastego wieku da radę jeszcze coś wyczytać? Sprawdzimy. Do rozmowy o tym zabytku zaprosiłam pana profesora Pawła Leszczyńskiego, który jest prezesem Gorzowskiego Oddziału Polskiego Towarzystwa Historycznego i przewodniczącym naszej Muzealnej Rady, dlatego że chyba będzie najodpowiedniejszą osobą, która coś więcej powie nam o tym starodruku. Co my o nim wiemy?
Na pewno wiadomo to, że Biblia Lutra, którą tutaj właśnie prezentujemy, została wydrukowana w szesnastym albo w siedemnastym wieku. Dlaczego taki rozstrzał, że tu szesnasty, a tu siedemnasty? Dlatego, że nie sposób ustalić precyzyjnie daty, ponieważ brak karty tytułowej, a także i końcówka jest niezupełna. Ponieważ znajduje się tutaj w tym starodruku wzmianka o życiu Marcina Lutra i ona kończy się na tysiąc pięćset pięćdziesiątym drugim roku, roku śmierci jego żony Katarzyny von Bora.
Mhm.
W związku z tym pierwsza wolna, że tak powiem, data to jest właśnie ta tysiąc pięćset pięćdziesiąty drugi. Natomiast z kolei z inskrypcji, które tutaj mamy na samym początku, a które odnoszą się do właścicieli tego starodruku, y, możemy odczytać informację o tysiąc sześćset osiemdziesiątym siódmym roku.
Zobaczmy.
W związku z tym ten siedemnasty wiek jest tutaj jakby tą granicą górną. Ale co jest ciekawe i co warto podkreślić, bogato ilustrowana Biblia.
No właśnie, pokażmy może.
Bogato ilustrowana Biblia.
Mhm.
Aż osiemdziesiąt osiem ilustracji, gdy chodzi o Stary Testament. O, tu mamy jedną z nich.
Mhm. I w nowym pewnie więcej.
A w nowym, właśnie co ciekawe, w nowym ciut mniej, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt sześć.
Mniej. Mhm. Czyli razem prawie sto. To jest bardzo dużo i one są takie bardzo y, precyzyjne, te ilustracje, piękne, piękne wykonanie y, i w dosyć dobrym stanie zachowana.
Dokładnie. Ponad stuwa, ponad stuwa. Tak, tak.
Ona była poddawana przez nas konserwacji.
Konserwacji, tak.
Y, takie Biblie były wydawane na potrzeby kogo? Kto z nich korzystał?
Musimy zacząć od tysiąc pięćset dwudziestego drugiego roku, kiedy reformator Marcin Luter dokonał na zamku w Wartburgu. Oczywiście Wartburg nam się kojarzy też inaczej z samochodem, tak, ale tutaj na potrzeby naszej opowieści zamek Wartburg był miejscem, w którym w ciągu dziesięciu tygodni, no po prostu rekord, Usiadł człowiek i przetłumaczył Nowy Testament na język niemiecki, tysiąc pięćset dwadzieścia dwa.
Z samochodami. Z jakiego języka?
Z, on posługiwał się różnymi tłumaczeniami, oczywiście opierał się również na tekście łacińskim, między innymi na tłumaczeniu Erazma z Rotterdamu.
Mhm. Mhm.
Ciut wcześniejszym tłumaczeniu z też z początku szesnastego wieku. Dał radę sam, że tak powiem, ogarnąć Nowy Testament, natomiast Stary Testament już wymagał pracy bardziej pogłębionej i finalnie w tysiąc pięćset trzydziestym czwartym dokonali tłumaczenia Starego Testamentu ludzie tacy jak wspomniany Luter, ale również Filip Melanchthon, jeden z jego najbliższych współpracowników, a także, i to jest też taka ciekawa sprawa, Jan Bugenhagen, późniejszy reformator, człowiek, który wprowadzał luteranizm na Pomorzu Zachodnim, czyli nasz sąsiad, można by powiedzieć.
No tak.
Tyle, że szesnastowieczny, ale nasz sąsiad.
Mhm.
Z innych jeszcze nazwisk warto wymienić Kaspara Crucigera. To był ten zespół, ten team, można powiedzieć, tłumaczy, który właśnie w tysiąc pięćset trzydziestym czwartym roku domknął tego dzieła. Biblia Lutra powstawała na potrzeby udostępnienia Słowa Bożego dla wszystkich wiernych, zgodnie z jedną z zasad reformacji sola scriptura.
Tych, którzy potrafili czytać.
Tych, którzy potrafili mhm. czytać i
A jeśli ktoś nie potrafił, to mógł przyjść pewnie gdzieś posłuchać, jak ktoś inny czyta.
I to tłumaczenie było początkiem niezwykle ważnej rewolucji oświatowej, dlatego żeby właśnie umieć czytać, trzeba było rozpocząć od szkolnictwa, szkolnictwa elementarnego.
Mhm. Mm.
I tak powoli, można by powiedzieć, krok za krokiem pojawiły się szkoły, szkolnictwo. Bardzo wielki wpływ tego tłumaczenia właśnie także na rozwój oświaty. W ogólnej panoramie kulturowej, ale również w kwestii oświatowej tutaj był bardzo ważny, istotny.
Kontekst takiego jednego starodruku jest bardzo ciekawy i pewnie moglibyśmy rozmawiać tutaj godzinami. Ja bym chciała coś przeczytać z tej księgi, natomiast nie odważę się w języku niemieckim czytać, ale my mamy pewien pomysł.
O tak! <laughs>
Profesor Paweł Leszczyński pięknie opowiedział nam o historycznym kontekście, a teraz co nieco o języku. Jest ze mną Sławomir Szenwald, dyrektor Gorzowskiej Książnicy i germanista w jednym. I jest duża szansa na to, że jednak może coś dzisiaj wyczytamy z tej Biblii.
Coś da się wyczytać, ale najpierw powiem, że bardzo zazdroszczę takiego <laughs> zbioru w zasobach Muzeum Lubuskiego. Świetnie, że to mamy w ogóle w Gorzowie taką właśnie Biblię. Tak, no jak się jej przyjrzeć, to rzeczywiście jest to późniejsze wydanie Biblii. Często mówimy, że jest to Biblia Marcina Lutra, mówimy, że jest to Biblia Gutenberga, ale już Gutenberg nie żył, kiedy ta Biblia była wydawana. To już jest widać bardziej zaawansowany druk i czcionka, bo możemy też rozpoznać Biblię po ilości wierszy na danej stronie. Tak, Marcin Luter, wydając pierwszą swoją Biblię Wulgatę, stosował Przepraszam, nie Marcin Luter, tylko Johann Gutenberg oczywiście.
Mhm.
Johann Gutenberg, wydając Wulgatę w tysiąc czterysta pięćdziesiątym piątym, stosował jeszcze czterdzieści dwa wiersze na jedną stronę. Troszeczkę naśladowano manuskrypty, czyli to wszystkie wydania ksiąg, kodeksów rękopiśmiennych. Czyli napisane mamy tutaj, tak jak pisano w dwóch szpaltach, tak samo też mamy dwie szpalty, jeśli chodzi o druk.
Mhm.
Czcionkę układano w ten sposób właśnie na tych tablicach, aby powstały dwie szpalty, najpierw czterdziestodwuwierszowe i później zwiększano ilość tych wierszy. Potem możemy poznać, że ta Biblia jest późniejsza, bo ona ma, to jak tutaj doliczyliśmy się, ponad pięćdziesiąt wierszy na jednej szpalcie.
Tak, a powiedz, czy te y, literki były kaligrafowane odręcznie, a dopiero później powielane? Bo nie wszyscy wiedzą, jak te Biblie były y, spisywane, te księgi.
To znaczy, tak, no Gutenberg opracował tę koncepcję, choć oczywiście było wielu poprzedników i było też wielu następców i było wielu piratów, dodajmy od razu oczywiście.
Czyli były już takie nielegalne różne rzeczy.
Tak, oczywiście, nie było praw autorskich kiedyś i zarówno dotyczyło to techniki drukarskiej, jak i oczywiście też samego tekstu.
Mhm.
Ale wróćmy do czcionki.
Właśnie.
Rzeczywiście trzeba było w metalu stworzyć no, taki, na takim klocku metalowym końcówkę zakończoną tę daną literką, którą chcemy. Tak, na początku było to rzeczywiście naśladownictwo pisma ręcznego, czyli bardzo precyzyjna i trudna praca. Dlatego mówimy o pewnej rewolucji, bo tak precyzyjnie wyryć literkę, czyli mówimy obrobić materiał metalowy, potrafili tylko złotnicy i najlepsi ślusarze. Więc było to oczywiście bardzo kosztowne, jeśli chodzi o personel, jeśli chodzi o materiał, no bo trzeba było też mieć dosyć dobry metal do tego, do, te, do, tych, do tej produkcji czcionek i no, całego urządzenia drukarskiego.
Mhm.
Zatem czcionki wkładano w taką tablicę składającą się z takich prowadnic i tak po kolei, literka po literce trzeba było ułożyć wyrazy, słowa, spacje. Proszę zobaczyć, ten tekst jest wyjustowany. To, co dzisiaj robi komputer, a to robili zecerzy. Ten zawód się nazywał zecer. To jest ten człowiek właśnie, który układał te, te czcionki w wyrazy, słowa w całą taką tablicę, którą następnie trzeba było niejako pomalować farbą, przyłożyć kartkę i odcisnąć jak pieczęć. I tak kartka,
Czyli dziś powiedzielibyśmy, że to były takie matryce.
to były takie matryce, kartka po kartce.
Mhm.
Jeśli sporządzono takich dwieście czy trzysta, w zasadzie już to, te czcionki nadawały się do wymiany. Dlatego też nakłady pierwsze to są takie około dwieście, trzysta egzemplarzy i to już jest bardzo, bardzo dużo.
Jeśli dziś wybrałabym się z tobą do kościoła ewangelickiego, do niemieckiego kościoła ewangelickiego i słuchalibyśmy Słowa Bożego, to byłoby dokładnie to, które dzisiaj przeczytamy?
Prawie to samo, tak? To jest właśnie ta różnica też jakby, jeśli odniesiemy to na grunt polski, że y, Biblia Jakuba Wujka y, no w zasadzie przeszła już do historii. Jest to już historyczne tłumaczenie. Y, Od połowy dwudziestego wieku mamy w Polsce raczej nowe Biblie, nowe tłumaczenia. A Marcina Lutra nie. Jego też oczywiście nazywa się to rewizja. Tak przeprowadzono wielokrotnie już rewizję tego tekstu, który tutaj leży przed nami.
Ale jednak w roku dwa tysiące siedemnastym, kiedy przeprowadzono kolejną, no już jakąś tam kilkadziesiątą kolejną rewizję tekstu Marcina Lutra, stwierdzono, że trzeba jednak wrócić zupełnie do tego tekstu pierwotnego, ponieważ tyle pomysłów się po drodze narodziło, że one w zasadzie zakłócają ten tekst. I Biblia, która współcześnie mieści się o, w takiej właśnie wielkości książeczki, prawda?
Czyli do kieszeni można sobie.
To jest ta sama Biblia, mm. tylko takich rozmiarów. I właśnie dokonamy teraz może małej próby. Który fragment czytamy?
Tak jest. No, o to właśnie chodzi w naszym odcinku. Myślę, że w związku z tym, że jesteśmy w takim bożonarodzeniowym okresie, to dobrze by było taki fragment o Narodzeniu Pańskim e, przeczytać.
Tak, czyli ten najbardziej słynny z świętego Łukasza, z drugiego rozdziału. I tutaj możemy sobie przeczytać, oczywiście znając, jak się rozczytuje taki gotyk, taką szwabachę.
Mhm.
Es begab sich aber zu der Zeit, dass ein Gebot von dem Kaiser August ausging, dass die Welt geschätzt würde. I w tym wydaniu jest dokładnie to samo zdanie i dalsza część tekstu. Czyli nic nie zmieniono. I to jest to, tak.
A w języku polskim jakby to brzmiało?
I to jest to właśnie słynne tłumaczenie u wujka.
Mhm.
I stało się w one dni, wyszedł dekret cesarza Augusta, aby popisano wszystek świat. To jest u Marcina Lutra ten właśnie zabieg, to co my jakbyśmy mogli na polski przetłumaczyć, i stało się w one dni, wręcz wszedł do języka w ogóle powszechnego. Wiele zresztą sformułowań Marcina Lutra jest używanych do dzisiaj jako powiedzonka, jako związki frazeologiczne. No na przykład ym, rzucać perły przed wieprze. To właśnie z Biblii Marcina Lutra jest to powiedzenie, że ono przywędrowało też do języka polskiego jako taka kalka, ale dla języka niemieckiego to była wielka rewolucja, ponieważ Marcin Luter ujednolicił, można powiedzieć w takim szerokim skrócie, język niemiecki, bo trzeba pamiętać, że język niemiecki to dzisiaj mówimy o jednym języku, ale my wiemy, germaniści, że on ma wiele, wiele wariantów. I osoby, które podróżują po krajach niemieckiego obszaru językowego, właśnie też stosujemy takie sformułowanie, bo jest to dosyć obszar bogaty, wiedzą, że bo jest to obszar bogaty językowo, że jest to obszar, gdzie co krok możemy spotkać się z innym akcentem, z inną wymową.
Mhm. No cóż, nie skłamię, jeśli powiem, że ta Biblia ma pięćset lat.
Z pewnością około pięćset lat liczy sobie ta książka.
Pięć wieków, yy, aż niesamowite, że jednak działa. Taką mam refleksję na koniec. Wyjątkowy zabytek i on działa nie tylko w takim wymiarze materialnym, bo można przeczytać tę księgę, ale on działa też na ludzkie serca i umysły przez tyle lat. Ponad pięćset lat, a jednak działa.